Siedziałam po uszy w arkuszach kalkulacyjnych, gdy zawibrował mój telefon. Na ekranie wyświetliło się imię mama i poczułam znajomy ucisk w żołądku, który towarzyszył mi zawsze, gdy rodzina dzwoniła bez zapowiedzi. Nigdy nie dzwonili. Pisali SMS-y i to tylko wtedy, gdy potrzebowali pieniędzy. Słucham, odpowiedziałam, starając się ukryć podejrzliwość w głosie. Karolina, głos mojej matki był słaby, ledwo słyszalny szept. W ogóle nie czuję się dobrze, kochanie. Kręci mi się w głowie i boli mnie w klatce piersiowej. Twój ojciec ciągle pracuje, a ja jestem tu sama. Zrobiła pauzę i usłyszałam drżący oddech. Potrzebuję cię, Karolino. Potrzebuję twojej pomocy. Mój mózg natychmiast przełączył się w tryb rozwiązywania problemów. A co z Lidią? Nie może do ciebie zajrzeć? Lidia była moją starszą siostrą. Zawsze złote dziecko mamy i taty. Mama ciężko westchnęła, a dźwięk zatrzeszczał w słuchawce. Lidia jest tak zajęta przy tej trójce dzieci. Nie da rady się mną teraz zająć. Przygryzłam wargę. Oczywiście, Lidia była zbyt zajęta. Lidia zawsze była zbyt zajęta na cokolwiek, co nie przynosiło jej bezpośredniej korzyści. Proszę, Karolino. Głos mamy się załamał. Mogłabyś przyjechać i zostać ze mną. Tylko na 2 tygodnie, dopóki nie poczuję się silniejsza. Nie prosiłabym, gdybym nie była zdesperowana. Spojrzałam na ekran komputera. 3 duże projekty do oddania, zaplanowane spotkania z klientami, a mój szef na mnie liczył. Mój urlop miał się zacząć dopiero za miesiąc, ale jak mogłam odmówić chorej matce? Przylecę jutro, powiedziałam już w myślach, obliczając, co muszę zrobić, żeby to wszystko zorganizować. Dziękuję, kochanie, powiedziała mama, nagle brzmiąc nieco silniej. Zawsze byłaś taka niezawodna. Tak, niezawodna Karolina, rodzinna wycieraczka. Po odłożeniu słuchawki od razu poszłam do biura mojego szefa i zapukałam do drzwi. Masz chwilę, Tomaszu? Chodzi o moją mamę. Jest chora, a tata pracuje, więc nie ma kto się nią zająć. Muszę jutro polecieć do domu na kilka tygodni. Tomasz zmarszczył brwi. A co z twoimi projektami? Sprawa Kowalskich. Wiem. Przepraszam, nie prosiłabym, gdyby to nie był nagły wypadek. Patrzył na mnie przez chwilę, po czym kiwnął głową. Rodzina jest najważniejsza. Poradzimy sobie. Weź te 2 tygodnie i zobaczymy się, jak wrócisz. Wróciwszy do biurka, zarezerwowałam lot do mojego rodzinnego miasta na następny ranek. Nie było mnie tam od 4 lat. 4 całe lata bez zaproszenia na Boże Narodzenie, telefonu z życzeniami urodzinowymi czy spotkania na święta. Tylko sporadyczne SMS-y z prośbą o pieniądze.
Tego wieczoru spakowałam walizkę i nastawiłam budzik. Mieszkałam sama w moim mieszkaniu w Warszawie, tak daleko od mojej rodziny, jak tylko mogłam, pozostając w Polsce. To nie był przypadek. Lot minął bez zakłóceń, podobnie jak przejazd taksówką z lotniska do domu rodziców. Okolica wyglądała tak samo. Zadbane trawniki, flagi Polski, kosze do koszykówki na podjazdach. Dom moich rodziców to był niewielki, parterowy budynek z wyblakłą, niebieską elewacją, która prosiła się o nową warstwę farby. Zapukałam, a serce biło mi z niepokoju. Drzwi otworzyły się na oścież i stanęła w nich moja matka, wyglądając na całkowicie zdrową. Miała świeżo ufarbowane włosy, zrobiony makijaż i kolczyki pasujące do bluzki. Mamo, stałam zamrożona na progu. Wszystko w porządku? Chwyciła mnie za ramię i wciągnęła do środka. Karolina, udało ci się. Ale twoje zdrowie? Mówiłaś, że jesteś chora. Mama roześmiała się i machnęła ręką z lekceważeniem. Och, to było tylko małe kłamstewko, żebyś przyjechała do domu. Niespodzianka. Stałam w przedpokoju, wciąż z walizką w ręku, podczas gdy mój mózg próbował przetworzyć to, co się działo. Z salonu dobiegały mnie głosy i śmiech. Zobaczcie, kto tu jest. Wszyscy, zawołała mama. Poszłam za nią do salonu, gdzie mój ojciec siedział w swoim fotelu z gazetą w ręku. Na kanapie siedziała moja siostra, Lidia, jej mąż, Michał i ich trójka dzieci, Zosia, Tymek i mała Zuzia, którą ledwo rozpoznałam, bo widziałam ją tylko kilka razy. Karolina, powiedziała Lidia z promiennym uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Naprawdę przyjechałaś. Tata podniósł wzrok z nad gazety. Cześć, mała, co się dzieje? Zapytałam, patrząc po twarzach. Mama powiedziała, że jest chora. Jedziemy na wakacje, oznajmiła wesoło mama. Na 10 dni do Egiptu. Planowaliśmy to od miesięcy. Potrzebujemy kogoś, kto zaopiekuje się dziećmi, kiedy nas nie będzie. Uświadomienie sobie tego uderzyło mnie jak kubeł zimnej wody. Skłamałaś, że jesteś chora, żebym przeleciała pół Polski i została nianią. Nie bądź taka dramatyczna, powiedziała Lidia. To nie tak, że twoja praca jest aż tak ważna. Nikt nawet nie zauważy, że cię nie ma. Poczułam, jak twarz płonie mi z gniewu. Musiałam wziąć urlop na żądanie. Mam projekty do oddania. Tak właśnie postępuje rodzina, powiedziała stanowczo mama. Pomagamy sobie nawzajem. Lidia i Michał od lat nie mieli wakacji. Twój ojciec i ja nie byliśmy w Egipcie od naszego miesiąca miodowego. To ważne. Rozejrzałam się po ich twarzach, wyczekujących, roszczeniowych, bez cienia poczucia winy. Ci ludzie, moja rodzina, zmanipulowali mnie, okłamali, a teraz oczekiwali, że po prostu się podporządkuję. Mogłam wybuchnąć właśnie wtedy, mogłam krzyczeć, wrzeszczeć i powiedzieć im dokładnie, co myślę o ich małym spisku.
Ale coś mnie powstrzymało. Może to było całe życie odgrywania drugich skrzypiec, bycia tą niezawodną, tą, która pomagała i nigdy nie narzekała. A może to był nagły, krystalicznie czysty pomysł, jak sobie z tą sytuacją poradzić. Wzięłam głęboki oddech i wymusiłam uśmiech. Wiecie co? Macie rację. Rodzina pomaga rodzinie. Kiedy wyjeżdżacie? Napięcie w pokoju natychmiast zniknęło. Mama klasnęła w dłonie. Widzicie? Mówiłam wam, że zrozumie. Wyjeżdżamy za 2 dni, kochanie. Och, to będzie wspaniałe. Kiedy oni zaczęli podekscytowaną paplaninę o swojej podróży, ja myślałam o wszystkich tych razach, kiedy byłam dla rodziny kimś drugorzędnym. Jak pomagałam mamie sprzątać, podczas gdy Lidia wychodziła z przyjaciółmi. Jak zaczęłam pracować w wieku 16 lat, podczas gdy moi rodzice płacili za studia Lidii. Jak dostałam pełne stypendium i przeprowadziłam się na drugi koniec kraju, a moi rodzice ledwo to zauważyli. Jak dzwonili tylko wtedy, gdy potrzebowali pieniędzy, pieniędzy, których nigdy nie oddali. Tak, rodzina pomaga rodzinie, a ja właśnie miałam im pomóc nauczyć się cennej lekcji. Tego wieczoru wszyscy usiedliśmy przy stole w jadalni na kolację. Mama zrobiła swoją lasagne, jedyną rzecz, którą potrafiła ugotować i która nie była najgorsza. Wszyscy byli podekscytowani nadchodzącymi wakacjami. Dostaliśmy niesamowitą ofertę na hotel, powiedział tata, nakładając sobie kolejną porcję na talerz. Tuż przy plaży w Hurghadzie. To świetnie, powiedziałam, zmuszając się do uśmiechu, podczas gdy mój umysł gorączkowo szukał możliwości zemsty. Michał, mąż Lidii, opowiadał o polach golfowych, na których planował grać. Ledwo znałam tego faceta. Ożenił się z Lidią 6 lat temu, a ja widziałam go może 3 razy. Wydawał się miły, ale w pełni popierał wykorzystanie mnie jako darmowej opieki nad dziećmi. Karolino, spisaliśmy wszystkie harmonogramy dzieci, powiedziała mama, podając mi kolorowy wydruk. Zuzia wciąż budzi się w nocy, ale Tymek i Zosia przesypiają całą noc. Tymek ma fioła na punkcie tego, żeby jego jedzenie się nie stykało, a Zosia potrzebuje swojego specjalnego kocyka do drzemki. Skinęłam głową i wzięłam kartkę, udając, że uważnie ją studiuję. Rozumiem. Coś jeszcze powinnam wiedzieć? Tymek jest uczulony na truskawki, powiedziała Lidia. A Zosia ma trening piłki nożnej we wtorek i czwartek. Będziesz musiała ją wozić. Żaden problem, powiedziałam, chociaż nie miałam tu samochodu. Po prostu założyli, że sobie poradzę. Jak zawsze. Po kolacji Lidia, Michał i dzieci poszli na górę do pokoju gościnnego, w którym się zatrzymali. Tata włączył mecz siatkówki, a mama zaczęła sprzątać naczynia. Wykorzystałam okazję, by wymknąć się do mojego starego pokoju. Teraz był to w zasadzie schowek z pudłami ustawionymi pod ścianami i pojedynczym łóżkiem wciśniętym w kąt. Usiadłam na łóżku, zamknęłam drzwi i wyjęłam telefon.
Wybrałam numer Tomasza, mojego szefa. Ręce lekko mi drżały. Karolino, wszystko w porządku z twoją mamą? Odebrał. Niezupełnie, powiedziałam, a potem opowiedziałam mu całą historię. Jak moja matka udawała chorobę, żeby mnie oszukać i zmusić do opieki nad dziećmi. Tomasz przez chwilę milczał. Wow, to całkiem manipulacyjne. Tak, poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. Przepraszam, że wyszłam z pracy z tego powodu. Powinnam była wiedzieć, że coś jest nie tak. Hej, nie przepraszaj. Próbowałaś postąpić słusznie. Tomasz zrobił pauzę. Więc co zamierzasz zrobić? Nie wiem. Część mnie chce po prostu zarezerwować lot do domu już teraz. Mogłabyś to zrobić, powiedział. Albo mogłabyś wziąć prawdziwe wakacje. Masz już wolne. Równie dobrze możesz je wykorzystać dla siebie. Zamrugałam. Pomysł natychmiast zakiełkował. Myślisz? Absolutnie. Słuchaj, już przydzieliliśmy twoje projekty komuś innemu. Weź ten czas, Karolino. Zasługujesz na to po tym numerze, który ci wywinęli. Po rozmowie od razu otworzyłam laptopa i zaczęłam szukać miejsc na wakacje. Skoro moja rodzina wybierała się do Egiptu, ja zdecydowanie chciałam pojechać gdzieś indziej, gdzieś lepiej. Moją uwagę przykuł Meksyk, a konkretnie Cancun. Białe, piaszczyste plaże, czysta, błękitna woda i co za niespodzianka, ośrodek z wolnym pokojem od pojutrze, dokładnie tego samego dnia, w którym moja rodzina miała wyjechać. Zarezerwowałam go bez wahania. Potem znalazłam loty, wczesnym rankiem, który pozwoliłby mi wydostać się z miasta przed popołudniowym wylotem mojej rodziny. Będę popijać margaritę na plaży, zanim oni jeszcze wejdą na pokład swojego samolotu. Następnego ranka udawałam, że biorę udział w rodzinnych przygotowaniach. Mama i Lidia biegały, tworząc listy. Tata sprawdzał dokumenty podróżne, a dzieci były podekscytowane i nadpobudliwe. Wykorzystałam okazję, by wymknąć się do pobliskiego centrum handlowego. Kupiłam nowy strój kąpielowy, krem z filtrem, pareo i sandały. Wszystko, czego potrzebowałam na mój meksykański wypad. Ukryłam nowe zakupy w walizce, zakopane pod zwykłymi ubraniami. Tego wieczoru dwukrotnie sprawdziłam rezerwację lotów i hotelu, upewniając się, że wszystko jest gotowe. Czułam lekkie poczucie winy z powodu dzieci. Były niewinne w tym wszystkim, ale potem przypomniałam sobie, jak Lidia zlekceważyła moją karierę jako tylko pracę i jak moi rodzice okłamali mnie, żeby mnie tu ściągnąć. Moja rodzina zawsze tak mnie traktowała, zawsze stawiając mnie na ostatnim miejscu. Pomyślałam o moim dzieciństwie, jak bardzo różniło się od dzieciństwa Lidii. W wieku 12 lat gotowałam obiady i pomagałam w sprzątaniu, podczas gdy Lidia spędzała czas z przyjaciółmi. W wieku 16 lat znalazłam pracę w lokalnym sklepie spożywczym, żeby płacić za własne ubrania i przybory szkolne. Podczas gdy 19-letnia Lidia była na studiach z pełnym wsparciem rodziców.
Nigdy nie dostałam od nich ani złotówki na szkołę. Ciężko pracowałam na stypendium. Kiedy po studiach przeprowadziłam się na drugi koniec kraju, ledwo to zauważyli. Nie odwiedzali, nie dzwonili, chyba że po to, by prosić o pieniądze. Pieniądze, których nigdy nie oddali. A teraz to, ostateczna manipulacja. Udawanie choroby, by oszukać mnie i zmusić do darmowej opieki nad dziećmi. Nie, nie czułam już poczucia winy. Oni dokonali swoich wyborów. Teraz ja dokonywałam swojego. Następnego ranka, w dniu wylotu, wstałam wcześnie. Mój lot był o 8:00, ich o 14:00. Musiałam wyjść z domu do 6:00, żeby zdążyć na lotnisko. Cicho spakowałam swoje rzeczy i ostrożnie otworzyłam okno w sypialni. Krzaki poniżej ukryłyby moją walizkę, dopóki nie będę mogła jej zabrać. Delikatnie ją zrzuciłam, krzywiąc się na cichy odgłos, gdy uderzyła o ziemię. Kilka minut później mama zapukała do moich drzwi. Karolino, wcześnie wstałaś. Otworzyłam drzwi, już ubrana. Tak, pomyślałam, że skoczę do sklepu osiedlowego po jakieś zakupy i rzeczy dla dzieci, zanim wszyscy wyjedziecie. To bardzo miło z twojej strony, powiedziała mama, wyglądając na autentycznie zadowoloną. Wyjeżdżamy na lotnisko za około 4 godziny. Wrócisz do tego czasu? Och, na pewno. Skłamałam gładko. Będę za jakieś 15 minut. Zeszłam na dół. Szybko pożegnałam się z tatą, który robił kawę w kuchni i wyszłam frontowymi drzwiami. Obeszłam dom z boku, zabrałam walizkę z krzaków i szybko ruszyłam ulicą. Gdy tylko znalazłam się bezpiecznie poza zasięgiem wzroku domu, wezwałam taksówkę. Taksówka podjechała, a ja wsiadłam, nie oglądając się za siebie. Na lotnisko, proszę, powiedziałam i wyłączyłam telefon. Na lotnisku był tłok, ale nie przejmowałam się tym. Po raz pierwszy w życiu czułam się całkowicie wolna. Odprawiłam się na lot, przeszłam przez kontrolę bezpieczeństwa i znalazłam swoją bramkę, ani razu nie patrząc na telefon. Wiedziałam, że wkrótce będzie się rozgrzewał od telefonów i SMS-ów. Kupiłam kawę i gazetę i usiadłam w pobliżu strefy wejścia na pokład. Po raz pierwszy od telefonu poczułam, że się relaksuję. Nikt nie prosił mnie o pieniądze. Nikt nie mówił mi, co mam robić. Nikt nie sprawiał, że czułam się, jakbym się nie liczyła. Kiedy wywołali moją grupę do wejścia na pokład, wsiadłam do samolotu z uśmiechem na twarzy. Usiadłam na miejscu przy oknie, zapięłam pas i dopiero wtedy sprawdziłam godzinę. Moja rodzina pewnie kończyła teraz śniadanie, szykując się do własnej podróży, zupełnie nieświadoma, że ich plan opieki nad dziećmi właśnie kołuje po pasie startowym.
Lot do Cancun przebiegł gładko. Obejrzałam film, trochę się zdrzemnęłam i starałam się nie myśleć o eksplozji, która miała miejsce w domu moich rodziców. Kiedy wylądowaliśmy w Meksyku, było już popołudnie. Włączyłam telefon, czekając na bagaż, i natychmiast zaczął brzęczeć jak wściekły. 27 nieodebranych połączeń, 42 wiadomości tekstowe. Szybko je przejrzałam. Gdzie jesteś? Mama. Zadzwoń do nas natychmiast. Tata. Jeśli nie wrócisz za 10 minut, spóźnimy się na lot. Lidia. Karolina, to nie jest śmieszne. Mama. Ty samolubna suko. Lidia. Wiadomości stawały się coraz bardziej gniewne. Odłożyłam telefon, nie odpowiadając. Mój bagaż dotarł, a ja wyszłam na zewnątrz, by złapać taksówkę do mojego ośrodka. Cancun było piękne, gorąco, ale z wiatrem, który sprawiał, że było idealnie. Mój taksówkarz był przyjazny, wskazując po drodze zabytki. Ośrodek był jeszcze lepszy niż na zdjęciach. Rozległy biały budynek z wieloma basenami, palmami i oceanem tuż obok. Zamelowałam się, poszłam do swojego pokoju i wzięłam długi prysznic. Dopiero po przebraniu się w nowy strój kąpielowy i pareo postanowiłam zająć się moją rodziną. Wybrałam numer mamy. Odebrała po pierwszym dzwonku. Karolina, gdzie ty do cholery jesteś? Praktycznie krzyczała. Jestem w Meksyku, powiedziałam spokojnie. W ośrodku w Cancun. Nastała cisza. O czym ty mówisz? Wracaj tu natychmiast. Przez ciebie spóźniliśmy się na lot. To przykre, powiedziałam. Ale nie wracam, żeby niańczyć dzieci. Ty zrobiłaś to specjalnie. Bełkotała mama. Zaplanowałaś to. Tak, zrobiłam. Coś w stylu jak ty zaplanowałaś oszukać mnie, żebym przyleciała do domu udając chorobę. To było co innego. Potrzebowaliśmy twojej pomocy i myślałaś, że kłamstwo to najlepszy sposób, żeby ją uzyskać. Nawet nie zapytałaś, czy mogłabym zaopiekować się dziećmi. Zmanipulowałaś mnie. Twoja siostra. Moja siostra mogła zatrudnić nianię albo uczciwie zapytać mnie, czy mogę pomóc. Zamiast tego skłamałaś, że jesteś chora. Sprawiłaś, że martwiłam się, że coś poważnego ci się stało. Mama przez chwilę milczała. Potem zniszczyłaś wszystko. Nasze wakacje są odwołane. Nie możemy uzyskać zwrotu pieniędzy tak późno. Przykro mi z tego powodu, powiedziałam i po części naprawdę tak myślałam. Ale może to nauczy was traktować mnie z odrobiną większego szacunku. Szacunku? Głos mamy znów się podniósł. Po tym, co zrobiłaś. Lidia miała rację. Jesteś egoistką. Roześmiałam się. To zabawne. Słyszeć to od ludzi, którzy dzwonią tylko wtedy, gdy potrzebują pieniędzy. Pieniędzy, których nawiasem mówiąc nigdy nie oddajecie. Jak śmiesz? Nie.
Jak wy śmiecie? Wszyscy. Skończyłam z byciem rodzinną wycieraczką. Zamierzam teraz cieszyć się moimi wakacjami. Do widzenia, mamo. Rozłączyłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Prawie natychmiast mój telefon zaczął dzwonić ponownie. Tym razem Lidia. Odrzuciłam połączenie i wyłączyłam telefon. Potem zeszłam do baru przy basenie, zamówiłam margaritę i wzięłam długi, satysfakcjonujący łyk, patrząc na ocean. Po raz pierwszy od lat czułam, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Następne kilka dni było niesamowitych. Pływałam, czytałam książki na plaży, wybrałam się na wycieczkę ze snorkelingiem i jadłam niesamowite jedzenie. Włączałam telefon raz dziennie, żeby sprawdzić e-maile z pracy, których nie było, i żeby publikować zdjęcia na moich mediach społecznościowych. Piękne ujęcia plaży, selfie z kolorowymi drinkami, zdjęcia niesamowitych zachodów słońca. Lidia komentowała każde z nich. Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolona. Mama nie przestaje płakać. Dzieci ciągle pytają, gdzie jest ciocia Karolina. Ignorowałam je wszystkie i dalej publikowałam. Czwartego dnia w Meksyku poznałam faceta o imieniu Jacek w barze ośrodka. Był tam w podróży służbowej, która skończyła się wcześniej, więc przedłużył swój pobyt. Od razu się dogadaliśmy i nie wydawał się przejmować, gdy opowiedziałam mu o moich rodzinnych dramatach. Resztę mojego wyjazdu spędziliśmy razem. Miło było mieć towarzystwo, zwłaszcza towarzystwo, które ceniło mnie za to, kim jestem, a nie za to, co mogę dla nich zrobić. Zanim mój tydzień w Meksyku dobiegł końca, czułam się odświeżona i silniejsza niż od lat. Pożegnałam się z Jackiem. Wymieniliśmy się numerami, ale nie byłam pewna, czy coś z tego wyniknie i bez żalu wsiadłam na pokład samolotu do domu. Zostały mi jeszcze 3 dni urlopu. Kiedy wróciłam do mieszkania, wykorzystałam je na posprzątanie, nadrobienie prania i przygotowanie psychiczne do powrotu do pracy. Tomasz napisał e-maila, żeby sprawdzić, co u mnie, a ja zapewniłam go, że wrócę zgodnie z planem. Mój telefon w końcu przestał się rozgrzewać od telefonów i SMS-ów od mojej rodziny. Cisza była w rzeczywistości bardziej niepokojąca niż gniew. Potem, we wtorkowy wieczór, prawie miesiąc po mojej podróży do Meksyku, zadzwonił mój telefon. Numer mamy. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam. Słucham. Karolino. Głos mamy był napięty. Jak się masz? Mam się dobrze. A ty jak się masz? Bywało lepiej, powiedziała sztywno. Twój ojciec i ja rozmawialiśmy o tym, co się stało. Czekałam. To, co zrobiłaś, było bardzo bolesne. Kontynuowała. Straciliśmy dużo pieniędzy na te bilety i rezerwacje. Żadnych przeprosin za kłamstwo o chorobie. Żadnego przyznania się do tego, jak próbowali mnie wykorzystać. To niefortunne, powiedziałam. Może następnym razem powinniście zatrudnić nianię, zamiast kłamać, żebym tam przyjechała.
Mama ciężko westchnęła. Nie kłamaliśmy. Po prostu trochę naciągnęliśmy prawdę. Rodziny sobie pomagają, Karolino. Tak właśnie robią. Czy tak właśnie robimy? Bo z mojego punktu widzenia wygląda to tak, że ja wam pomagam, a wy to wykorzystujecie. To niesprawiedliwe, prawda? Kiedy ostatnio zadzwoniłaś, żeby po prostu zapytać, co u mnie? Nie żeby prosić o pieniądze, nie żeby prosić o przysługę, po prostu żeby porozmawiać z córką. Cisza. Tak właśnie myślałam. Powiedziałam. Słuchaj, mamo, nie mówię, że to, co zrobiłam, nie było małostkowe. Było. Ale skończyłam z byciem rodzinnym bankomatem i darmową nianią. Więc co chcesz przez to powiedzieć? Zapytała mama. Jej głos był cichy. Mówię, że jeśli chcecie mieć ze mną relację, to musi być to droga w obie strony. Muszę czuć się doceniona, a nie tylko użyteczna. Znów cisza, a potem pomyślę o tym, co powiedziałaś. Zrób to, odpowiedziałam. Do widzenia, mamo. Rozłączyłam się, nie wiedząc, czy to początek uzdrowienia, czy ostatni gwóźdź do trumny naszej relacji. Tak czy inaczej, nie żałowałam, że się postawiłam. W ten weekend dostałam SMS-a od Lidii. Dzieci za tobą tęsknią. Żadnych przeprosin, żadnego przyznania się do winy. Po prostu wykorzystywanie własnych dzieci jako dźwigni emocjonalnej. Klasyczna zagrywka Lidii. Nie odpowiedziałam. Życie toczyło się dalej. Dostałam awans w pracy. Jacek i ja kontynuowaliśmy naszą znajomość. Nawet przyleciał mnie odwiedzić i spędziliśmy wspaniały weekend, pokazując mu moje miasto. Poznałam nowych przyjaciół w klubie turystyki pieszej, do którego dołączyłam. 3 miesiące po incydencie w Meksyku dostałam kolejny telefon od cioci Małgosi. Pomyślałam, że chciałabyś wiedzieć, powiedziała. Twoja matka przyznała mi, że źle zrobili, okłamując cię. Nie użyła dokładnie tych słów. Oczywiście, oczywiście, że nie, powiedziałam z małym uśmiechem. Ale powiedziała, że powinni byli być bardziej szczerzy w kwestii potrzeby pomocy przy dzieciach. To praktycznie przyznanie się do winy ze strony twojej matki. Roześmiałam się. Chyba tak. Daj im czas, Karolino. Są uparci, ale kochają cię. Naprawdę? Zapytałam cicho. Na swój sposób, powiedziała ciocia Małgosia. Nie jest to idealne, ale jest. Po rozmowie siedziałam, myśląc o rodzinie, tej, z którą się rodzimy i tej, którą wybieramy. Spędziłam tyle lat, próbując zasłużyć na aprobatę, na miłość moich rodziców i siostry. To nigdy nie działało. Może nigdy nie zadziała. I może to było w porządku. Zbudowałam sobie dobre życie. Miałam karierę, którą kochałam, przyjaciół, którzy mnie cenili i być może obiecującą relację z Jackiem. Nie musiałam już być rodzinną wycieraczką, żeby czuć się godną miłości. Tydzień później dostałam kartkę pocztową. W środku był czek i notatka napisana ręką mojej matki. Za pieniądze, które pożyczyliśmy. Przepraszam, że tak długo. Kocham, mama. To nie były pełne przeprosiny.
To nie była obietnica poprawy, ale to było coś, przynajmniej jakieś przyznanie się do winy. Zrealizowałam czek i wysłałam krótkiego SMS-a z podziękowaniem. Małe kroki. Czy chciałam pogodzić się z rodziną? Nie byłam pewna. Część mnie za nimi tęskniła, mimo wszystko, ale inna część bała się powrotu do starych schematów, pozwolenia im na ponowne wykorzystanie mnie. Na razie byłam szczęśliwa, trzymając dystans. Może kiedyś znajdziemy sposób na zdrowszą relację, a może nie. Tak czy inaczej, dam sobie radę. I nauczyłam się, że zemsta, choć słodka, nie była tak naprawdę tym, czego szukałam. To, czego chciałam, to uznanie, docenienie, bycie postrzeganą jako osoba z własnym życiem i potrzebami, a nie tylko jako zasób, z którego można korzystać, gdy jest to wygodne. Mój telefon zawibrował od SMS-a od Jacka. Kolacja dziś wieczorem. Uśmiechnęłam się i odpisałam. Nie mogę się doczekać. Życie nie było idealne. Rodzina wciąż była skomplikowana. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu żyłam na własnych warunkach. Bez żalu. Tego wieczoru, gdy Jacek i ja siedzieliśmy naprzeciwko siebie w naszej ulubionej restauracji, zapytał o moją rodzinę. Rozmawiałaś z nimi ostatnio? Pokręciłam głową. Nie bardzo. Na razie tak jest lepiej. Całe życie próbowałam być tym, czego oni chcieli. Teraz odkrywam, czego ja chcę. Jacek wzniósł kieliszek. Za odkrywanie rzeczy. Stuknęłam się z nim kieliszkiem. Za brak żalu. I mówiłam to szczerze. Każde słowo. Koniec historii.